Widzowie, wa- widzowie, właśnie mi przyszła paczka z, e, z Piotrusia, ale takimi specjalnymi z brainrotami. Sobie sprawdzimy to. Dzisiaj sprawdzimy sobie jedno opakowanie. W kolejnym shorcie sprawdzimy ten, e, coś innego. Dobra, sprawdźmy może sobie Tung Tunga Sahura. Sprawdźmy sobie. Dobra, to mamy teraz, będziemy otwierali. To będzie mi jedną, ciężko jedną ręką. Czekać. Um. Dobra, zobaczmy, mamy tak, mamy Cappuccina Assassina, mamy Li, Rila, Ri, Rila. Nie wiem, jak się to wymienia. E, o, czekajcie, muszę sobie przyjrzeć. E, Trulimero, Trulicina. Okej. Or, Orangutini, Asa, Anas, Ananasini. Szympansini, Kokosini. Kap, Capibomba Atomico. Czy coś takiego. O, co to? Też nowy jakiś. Frulli Frulla. Okej. Bribri Picus Dicus. Bom, Bombo Bini Gusini. Udini Din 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 Dun. E, Frig Camelello. E, Grafa Caleste. I Tung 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 Sahur. Jedna, jeden z najlepszych brainrotów na świecie. Napiszcie komentarze, czy chcecie odcinek z tego, jak gram e, na przykład z Wiki w ten, e, w Piotrusia.